Czy wiesz, że jeśli pomieszasz sól z miodem, wyciśniesz sok z połowy limonki i wymieszasz wszystko, otrzymasz syrop, który wspiera odporność, trawienie oraz doda energii od rana? Wystarczy już jedna łyżka dziennie. Naturalny syrop na całoroczną odporność i witalność. Wsparcie, które wraca do łask z dobrą przyczyną. Zacznij od obrania kilka główek czosnku. To właśnie on pomaga oczyszczać organizm, wzmacniać odporność i wspierać siły witalne w sposób, jaki znały już nasze babcie. Czosnek działa przeciwzapalnie. Dzięki zawartości alicyny i siarki daje naturalną tarczę o każdej porze roku. Kolejny składnik to goździki. Te drobne, aromatyczne przyprawy to prawdziwa skarbnica olejków eterycznych. Teraz przygotuj duży, czysty słoik. Wrzuć do środka obrane ząbki czosnku i dosypuj naprzemiennie goździki. Wypełnij słoik prawie do samej góry, a następnie całość zalej naturalnym miodem. To nie tylko naturalny konserwant, ale również źródło energii, enzymów i składników wspierających organizm. W połączeniu z czosnkiem i goździkami wydobywa ich dobroczynne działanie. Zamknij słoik szczelnie i odwróć do góry dnem, aby składniki dobrze się połączyły. Odstaw całość na kilka dni. To czas, kiedy czosnek, goździki i miód nabiorą mocy, tworząc wyjątkowy, naturalny syrop. Wystarczy jedna łyżeczka dziennie profilaktycznie, aby wspierać odporność przez cały rok. To prosty rytuał, aby zadbać o siebie w zgodzie z naturą. Rozpuści wszystko, co zjadłeś w ciągu całego dnia. Wypij to przed snem, a rano obudzisz się jak nowonarodzony. Skutecznie przyspieszy spalanie tłuszczu. Zacznij od pokrojenia limonki w cienkie plastry. Limonka to źródło witaminy C. Działa oczyszczająco i wspomaga trawienie. Do średniej wielkości garnka wlej około litra wody. Czas na wyjątkowy składnik. Prawdziwy dar natury. Doskonale wpływa na oczyszczanie organizmu, wspiera wątrobę i pobudza układ trawienny. To suszone kwiaty hibiskusa, pełne oksydantów i naturalnych kwasów. Dodaj garść do garnka. Teraz dodaj kolejny składnik. Liście laurowe mają właściwości przeciwzapalne i wspierają pracę układu pokarmowego. Wrzuć do garnka trzy liście. Dodaj teraz wcześniej pokrojone plastry limonki, które nadadzą miksturze orzeźwiającego, kwaskowego smaku. Na koniec dodaj jeszcze jeden składnik. Łyżka cynamonu pomoże w walce z wzdęciami, a dodatkowo wesprze trawienie. Całość gotuj na małym ogniu przez piętnaście minut. To połączenie działa oczyszczająco, pobudzająco i wspomagająco dla układu trawiennego. Pij codziennie wieczorem, najlepiej przed snem. Szybko poczujesz różnicę. Naturalny sposób na zdrowie i smuklejszą sylwetkę.
Ta mikstura likwiduje kaszel i pomaga usunąć flegmę. Tylko z naturalnych składników. Możesz zrobić ją w każdej chwili i to za grosze. Powstrzymasz ataki kaszlu i szybciej wrócisz do zdrowia. Zacznij od jednej dużej cebuli. To naturalny antybiotyk, który działa przeciwzapalnie i antybakteryjnie. Cebula udrażnia drogi oddechowe i łagodzi kaszel. Obierz z łupiny i pokrój na grubsze plastry. Kolejny składnik to czosnek. Zawiera alicynę, która ma silne działanie przeciwwirusowe. Dodatkowo wzmacnia odporność. Obrane ząbki czosnku pokrój w cienkie plastry. Imbir to samo zdrowie. Działa przeciwzapalnie i wykrztuśnie. Pomaga udrożnić zatoki oraz oskrzela. Pokrój kawałek imbiru na większe plastry. Przygotuj średni garnek i wlej wodę do połowy naczynia. Dodaj pokrojoną cebulę, czosnek oraz imbir. Ale to jeszcze nie wszystko. Dodaj również łyżkę cynamonu. Cynamon poprawia krążenie oraz ułatwia odkrztuszanie. Całość gotuj na małym ogniu przez dwadzieścia minut. Kiedy ostygnie, przelej do szklanki i dodaj łyżeczkę miodu. To prosta, domowa mikstura na kaszel i flegmę. Pij ciepły syrop dwa razy dziennie, a już po chwili odczujesz ulgę. Bez chemii, dodatków i w pełni naturalny. Wystarczy jedna szklanka dziennie, a efekty zauważysz od razu. Po tygodniu będziesz musiał kupić nowe spodnie. Dzięki naturalnym składnikom wspiera trawienie i poprawia samopoczucie. Głównym składnikiem tej magicznej mikstury są nasiona chia. Zawierają ogromne ilości błonnika, który poprawia trawienie i daje długotrwałe uczucie sytości. Dodatkowo bogate są w kwasy omega trzy, które wspierają spalanie tłuszczu. Do miski dodaj jedną łyżkę nasion chia. Wlej odrobinę wody, tak aby przykryć nasiona. Wymieszaj dokładnie i odstaw na kilka minut, aby napęczniały. Wchłoną wodę i utworzą delikatny żel. Po kilku minutach przelej całość do wysokiej szklanki. Uzupełnij szklankę przegotowaną wodą. Czas na naturalny słodzik. Dodaj jedną łyżeczkę miodu. To naturalne źródło energii i witamin. Dodaj także świeżo wyciśnięty sok z połowy limonki. To naturalny detoks w płynie. Wszystko dokładnie wymieszaj. Pij napój regularnie, najlepiej z rana na czczo. To prosty rytuał, który może pozytywnie wpłynąć na twoją codzienną formę. Posyp skórkę banana cynamonem. To jedna z lepszych rzeczy, które zaraz poznasz. Obierz banana ze skórki i odłóż miękki owoc na bok. Skórka zostaje, ma więcej antyoksydantów niż sam miąższ. Pokrój skórkę banana na mniejsze kawałki i wrzuć do miski.
Dodaj łyżeczkę cynamonu, który działa rozgrzewająco i przeciwbakteryjnie. Dodaj trzy liście laurowe, które wspierają trawienie i nadają głęboki, ziołowy aromat. Wrzuć garść goździków, które wzmacniają odporność i rozgrzewają ciało. Dodaj łyżkę suszonego imbiru, który pobudza metabolizm i dodaje odrobiny naturalnej ostrości. Całość zalej ciepłą wodą, mieszaj delikatnie, pozwalając przyprawom oddać to, co w nich najlepsze. Przelej miksturę do garnka. Podgrzej powoli, mieszając, jakby każda chwila miała znaczenie. Gotuj dziesięć minut, aby z kilku prostych składników powstał aromatyczny napój o rozgrzewającym charakterze. Przecedź płyn przez sitko. Dolej jedną szklankę wody. Spróbuj tego naparu. Prostego, naturalnego, pełnego aromatu i ciepła. To prosty rytuał, który rozgrzewa ciało i koi zmysły. Pij powoli, rozkoszując się każdą chwilą. Zalej to wrzątkiem i poczekaj. Będziesz spać jak dziecko. Liście laurowe, znane głównie jako przyprawa w kuchni, mają znacznie więcej zastosowań. Ten popularny dodatek do zup i sosów ma wiele leczniczych właściwości. Liście laurowe wspierają pracę nerek i wątroby. Substancje w liściach laurowych, takie jak linalol, pomagają redukować stres oraz wyciszają organizm przed snem. Włóż garść liści laurowych do kubka lub filiżanki i zalej je wrzątkiem. Dodaj również kilka goździków. Goździki działają uspokajająco. Mają również właściwości przeciwbólowe i rozgrzewające. Przykryj kubek talerzykiem i odstaw na piętnaście minut. Gdy napar trochę przestygnie, dodaj trochę miodu. Miód to naturalny środek, który łagodzi problemy ze snem. Ważne, aby nie mieszać miodu z gorącą wodą, ponieważ traci on swoje cenne właściwości. Zdziwisz się, jakie szerokie zastosowanie ma ta prosta domowa herbatka. Regularne stosowanie tej prostej mikstury nie tylko poprawi twój sen, ale także wpłynie korzystnie na zdrowie oraz skórę i włosy. Taki napar pij wieczorem, a pomoże zwalczyć ci bezsenność. Pij go codziennie rano przed śniadaniem, a spalisz tłuszcz z brzucha w tydzień. Najpierw weź cytrynę i roluj po blacie, dzięki czemu cytryna puści więcej soku. Przekrój na pół i wyciśnij sok przy pomocy wyciskarki. Cytryna bogata jest w witaminę C. Wspomaga trawienie i oczyszcza organizm. Teraz weź świeżo umytego ogórka i pokrój na mniejsze kawałki. Ogórek nawadnia, działa moczopędnie i pomaga usuwać toksyny. Obierz kawałek imbiru i zetrzyj go na drobnej tarce. Imbir przyspiesza metabolizm, poprawia trawienie i wspomaga spalanie tłuszczu. Weź garść natki pietruszki i posiekaj ją drobno. Nie wyrzucaj skórek z cytryny. Zawierają błonnik i olejki eteryczne, które wspierają trawienie i spalanie tłuszczu. Pokrój je na mniejsze kawałki i wrzuć do blendera.
Dodaj sto mililitrów wody, starty imbir, pokrojonego ogórka i posiekaną pietruszkę. Na koniec wlej świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Zamknij blender i zmiksuj wszystko na gładki koktajl. Ten domowy napój to sprawdzony spalacz tłuszczu. Dzięki naturalnym składnikom wspomaga metabolizm i przyspiesza proces odchudzania. Pij go regularnie, a szybko zauważysz różnicę.